Czcigodni księża, pani minister, drodzy parlamentarzyści, drodzy państwo zaproszeni goście, jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich państwa witam i dziękuję za to, że zechcieliście uczestniczyć w tym szczególnym dla nas momencie, czyli w dniu, w którym uroczyście kończymy największą inwestycję powiatową. Jej realizacja była możliwa dzięki ogromnej pomocy wielu ludzi i instytucji. Przed siedmiu laty Rada Powiatu Krotoszyńskiego przyjęła bowiem program restrukturyzacji Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Krotoszynie. Jednym z najważniejszych wyzwań było zniwelowanie rozproszonej infrastruktury lokalowej szpitala, która rodziła problemy natury organizacyjnej, logistycznej oraz generowała koszty i utrudniała pracę personelu, a przede wszystkim negatywnie wpływała na bezpieczeństwo zdrowotne naszych pacjentów. Dlatego też podjęto decyzję o rozbudowie siedziby głównej szpitala na ulicy Mickiewicza dwadzieścia jeden. Prace nad projektem zbiegły się w czasie z pracami nad aktualizacją lokalnego programu rewitalizacji miasta i gminy Krotoszyn. W trakcie konsultacji społecznych i dyskusji nad tym dokumentem samorządy powiatowy i gminny doszły do wniosku, że rozbudowa szpitala wpisze się w zamierzenia rewitalizacyjne na obszarze centrum. W dniu siedemnastego października dwa tysiące siedemnastego roku w Urzędzie Miejskim w Krotoszynie miało miejsce podpisanie umów o pożyczkę w ramach inicjatywy Jessica dwa na realizację projektów rewitalizacyjnych miasta i gminy Krotoszyn oraz powiatu krotoszyńskiego. Wartość pożyczki w przypadku powiatu opiewa na kwotę dwudziestu milionów złotych. Powiat przez najbliższe dwadzieścia lat spłacać będzie tą pożyczkę w niezwykle korzystnym oprocentowaniu zero przecinek trzy procent, jest to oprocentowanie stałe w stosunku rocznym. Ponadto inwestycje finansujemy z emisji obligacji o wartości trzech milionów złotych oraz ze środków własnych.
W sumie inwestycja ta kosztorysowa to, y, kwestia budowlana w kwocie dwudziestu czterech i pół miliona złotych. Natomiast do tego dochodzi projekt za ponad siedemset tysięcy złotych i do tego dochodzi inżynier kontraktu i nadzór autorski w sumie w kwocie około miliona złotych. szesnastego marca dwa tysiące osiemnastego roku w Starostwie Powiatowym w Krotoszynie podpisano umowę z wykonawcami konsorcjum firm Komputronik Biznes oraz Infracom. Natomiast dziewiętnastego września dwa tysiące osiemnastego roku była uroczystość wmurowania aktu erekcyjnego pod budowę tego szpitala. Zasadniczym elementem w naszym projekcie była dobudowa dwukondygnacyjnego skrzydła do istniejącego, istniejącego już budynku, co pozwoliło na lokalizację w jednym obiekcie oddziałów takich jak szpitalny oddział ratunkowy, anestezjologia, intensywna terapia, oddział wewnętrzny, oddział chirurgiczny, ortopedyczny, pediatryczny, ginekologiczno-położniczy, neonatologiczny, a także onkologiczny z izbą przyjęć wspólną dla wszystkich oddziałów oraz apteką szpitalną, centrum diagnostyki i innymi pomieszczeniami technicznymi niezbędnymi dla funkcjonowania tejże placówki. Rozbudowie towarzyszyło również zagospodarowanie przyległych terenów. Szanowni Państwo, jest stare porzekadło, które mówi, że błędów nie popełnia tylko ten, kto nic nie robi. Jest też inne stwierdzenie, masz stare remontować, lepiej budować nowe. Natomiast tu takiej możliwości nie było. Obie te mądrości ludowe nieraz wspominałem w czasie trwania tej budowy. Jak przy każdej inwestycji i podczas tej realizacji wychodziły problemy i wyzwania, którym szybko i zdecydowanie trzeba było stawić czoła. Na te wszystkie normalne w procesie inwestycyjnym sytuacje nałożyła się jeszcze dwuletnia pandemia COVID, która, przypomnijmy, w dramatyczny sposób dotknęła naszą lokalną społeczność, czyli powiat krotoszyński i tenże szpital, w którym się znajdujemy. Zwłaszcza w poczo-, w początkowej fazie tej pandemii. To oczywiście spowodowało, że nie udało się dochować pierwotnie zakładanych terminów, ale też nie trwała ta budowa dekadami, co niestety zdarza się w przypadku szpitali wcale nie tak rzadko w naszym kraju.
Jestem przekonany o tym, że realizacja inwestycji przyspieszy diagnostykę pacjentów, skróci czas niezbędny do podjęcia działań terapeutycznych i zwiększy skuteczność leczenia w tymże szpitalu.
To są nasze szpitale, które przede wszystkim zdały pełen egzamin w czasie kowida, z którym walczyliśmy dwa lata i które są tak ważne, ponieważ odpowiednia jakość świadczonych usług medycznych przede wszystkim daje poczucie bezpieczeństwa, daje zabezpieczenie zdrowotne dla mieszkańców. I to przede wszystkim te nasze działania są podejmowane w konkretnych decyzjach, tych konkretnych decyzjach finansowych, takich jak nakłady na ochronę zdrowia, które wzrastają. Przyjęliśmy ustawę, która gwarantuje, że docelowo nakłady na służbę zdrowia będą na poziomie siedmioprocentowych nakładów produktu krajowego brutto, co pokazuje, że jak ważne jest zdrowie, bo to zdrowie jest ważne, aby chronić naszych mieszkańców.
Sukces tworzy praca, talent i zaangażowanie ludzi. Dzisiejsze otwarcie tej imponującej i niepowtarzalnej inwestycji jest wynikiem starań wielu osób. Niebagatelne jest wsparcie instytucjonalne. Jako osoba reprezentująca kierownictwo Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Krotoszynie mam ten honor i zaszczyt przemawiać do Państwa w imieniu naszego szpitalnego zespołu, który operacyjnie dokonał tego celu. Dzisiaj zamykamy pewną kartę historii szpitala, otwierając jednocześnie jej kolejny rozdział. Szanowni Państwo, rok dwa tysiące dwudziesty drugi przynosi kilka rocznic powstania szpitala w Krotoszynie. Dnia czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku panie pielęgniarki oddziału ginekologiczno-położniczego zgasiły światło, zamykając budynek na ulicy Boleskiego. Budynek, który z małymi przerwami służył pacjentom prawie sto piętnaście lat. Szpital ten wybudował na ulicy Boleskiego wybudował magistrat w Krotoszynie, który poza szpitalem wojskowym dla pruskich żołnierzy, tym zlokalizowanych, zlokalizowanym tutaj, gdzie, szanowni Państwo, jesteśmy, służył, został przeznaczony dla ludności cywilnej. Okres wojen i międzywojenny szpital na ulicy Boleskiego działał jako publiczny szpital miejski z utworzonym dla lekarzy i sióstr zakonnych lazaretem wojennym. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy to kolejna data. Przeniesiona, została ona zapisana w działalności szpitala jako przeniesienie oddziałów szpitalnych tutaj na ulicę Mickiewicza. Ale wtedy, pięćdziesiąt pięć lat temu, właśnie ginekologia, położnictwo, noworodki i pediatra, pediatria zostały tam do dnia dzisiejszego. Dzisiaj cieszymy się, że jesteśmy wszyscy razem w jednym budynku.